Cześć, z tej strony Beczunia. Dzisiaj rozegramy parę bitew AMX-em 1357F. Obecnie mam 94,5% MOE bodajże. Nie pamiętam dokładnie. Sam czołg na pewno można powiedzieć, że się wyróżnia bardzo. Na duży pozytyw mamy działo, które łącznie z magazynkiem może tam 720, 750, dokładnie tych parametrów nie pamiętam. Jako light się spisuje też świetnie, więc mamy tu połączenie świetnego magazynka z fajnym lighcikiem, który można sobie naprawdę fajnie pyknąć. Mamy mapę Prochorówkę, mamy dziewiąte tiery. W ogóle mapa Prochorówka to jest jedna z najtrudniejszych map, jeżeli chodzi o lighty. Bardzo dużo ludzi albo gra YOLO i im to czasami wychodzi, ale grają na przykład błędnie, a dużo ludzi gra tą mapę właśnie rozważnie i niestety czasami dostają spota w tych krzakach. To jest wielka umiejętność. Ja się cały czas uczę, przejeżdżając między tymi właśnie krzaczkami, żeby nie dostać tego spota, ale jest naprawdę ciężko. Co do Prochorówki, jedziemy sobie na stronę prawą. Mało nam brakuje tej moe, więc postaramy się ją wbić teraz. Na odcinku 10 koła spota wyglądałby bardzo ładnie. Jest taka szansa, chociaż chyba większość teamu tam raczej by nie pojechała. Ja ogólnie bardzo sobie cenię ten krzaczek tu. Mają T7.1. Nie pamiętam za bardzo jak ten. Właśnie podobny chyba parametrami był zbliżony do tego mojego czołgusia. Jeżeli chodzi o ogólną przyjemność z gry również. Też parę bitew nim zagrałem. I ten rozjazd teamu jest dosyć nietypowy. Nie jest to taki najzwyklejszy przejazd. Ja tu sobie stanę tak, żebym był w stanie uciec. To też jest bardzo istotne, że jeżeli jesteście ustawieni w krzakach i nie jesteście pewni pozycji. O, zobaczcie, ja nie wiem, czy to ja spotnąłem, czy to ktoś inny. On tak przejechał sobie YOLO i nie dostał, co mi też dosyć, dosyć dużo mówi o sojusznikach, że mogą być oni tak średnio oddychający. Ja ogólnie jestem zwolennikiem raczej spokojnej gry, bo jeżeli wypadniecie jako light, a ja jestem jedynym lightem, to w tym momencie mój team może się już żegnać praktycznie z bitwą, jeżeli... Hello? Jak on dostał spota tak poważnie? Ja nie mam pojęcia zielonego, jak on tam dostał spota, od czego przede wszystkim. Ale to było dosyć interesujące, intrygujące. Ja teraz powinienem zacząć go spotować. Tego kolegę sympatycznego. On będzie jechał. Chyba że w krzakach się zatrzyma. Nie, on jedzie. Chociaż nie wiem, on tak w krzaku stoi, nie wiadomo co robi w sumie. Nie, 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 on jedzie, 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 jedzie. Chłopaki, nawalajcie w niego. Dobrze. 633. Zobaczcie, pierwszy damage, 1000 już. Ja wam mówię, ogólnie pasywy wyższe, oczywiście te są dużo lepsze, tylko że to jest mapa testowa i jeżeli byłaby sytuacja kryzysowa, to z tych drzewek chyba nic nie zostaje lub krzaków, nie jestem pewien. To też dużo zmienia ogólnie w grze samej w sobie. Zobaczcie, mamy ISU i ciekawe, czy moi sojusznicy trafią tego ISU. Tam jest track, widzę, że ktoś dał. Ktoś spotnął lighta, albo ja spotnąłem, nawet nie jestem pewien. W ISU ktoś dał. Ten light jest największym problemem.
Jeżeli wyeliminuje się lighta, to ja mam praktycznie free playa, mogę jechać nawet YOLO tymi krzakami. 2000 asysty, jest coraz lepiej, coraz bardziej pewnie się czuję, że to będzie dobra bitwa. Oczywiście light może we mnie wjechać YOLO, to ISU powinno paść. Padło. 2000 asysty. No ogólnie wygląda dobrze. Wygląda legitnie, tylko light, mówię, to jest jedyny czołg, który mi najbardziej przeszkadza w tym wszystkim. On już spotnął dwa razy się, kiedy stał. Ja znając życie, gdybym coś takiego zrobił, bym padł. Ale dobra, nie możemy tego rozpamiętywać, bo to jest bez sensu. On nadal jest i będzie nadal problemem. Bitwa jest dosyć wyrównana. W ogóle to był Pluton, tak teraz spojrzałem, że dwie jedyneczki tam były i padły, więc no trudno, trudno się mówi. Trzeba też patrzeć, czy tu light na przykład tych krzaków nie rozwala, wtedy też dałby nam info, gdzie mniej więcej się znajduje i co byśmy byli w stanie zrobić, bo na przykład gdyby on jechał tu i byśmy wiedzieli, że gdzieś jest blisko tego, to moglibyśmy zawrócić i wjechać do tego dołka, dzięki czemu byśmy spotnęli go na proxy i może by padł. Oczywiście jest ryzyko, że się wlaliby za nami, ale takiego ryzyka raczej nie przewidujemy i jeżeli nawet jest, no to spłacą raczej was sojusznicy. No ja nie chcę ryzykować, kolego, no nie chcę, nie chcę. Chyba że zrobimy tak. Zobaczcie, ja się postaram kierować równolegle z tymi krzakami, żeby właśnie nie dostać, żeby nie mieć konsekwencji żadnego z tego tytułu. Tylko żebyśmy byli sobie w stanie spokojnie grać. Oczywiście, no mówię, problematyczne z tym dołem jest to, że no nie, ja nie mogę tam wjechać. Ten Pershing na pewno się uleje po mnie. Ja to czuję po prostu. Ja to czuję w kościach i we wszystkim, co się tylko da. Chyba żeby dostał większą ilość pestek. No to okej. Wtedy bym mógł pomyśleć. Dobra. No, Pershing jest na strzała. Nasz Super Hellcat, nie wiem, nie boi się totalnie. Mówię, ten light może być wszędzie. Tym bardziej jest to ryzykowne z mojej perspektywy, jak widzę takiego Super Hellcata. No i nie wiadomo, kiedy się wydarzy ta dziwna bombardowanie, czy nie wiem, samoloty spadną. W ogóle był kiedyś pociąg, on jeździł, albo może będzie jeździł, nie mam pojęcia. On się tam wykoleić miał w każdym razie. Więc no, zobaczymy. Ale no, ten light to rozpłynął się kolega i ja nie wiem, co teraz mogę zrobić. Możemy spróbować podjechać krzakami. Mówię, to jest jeden z najbardziej niebezpiecznych w tym momencie rzeczy, które mogę zrobić. Bo ja tego lighta niekoniecznie muszę znaleźć. Okej, nie wiem, Hellcat dostał spota, czy jak? Chyba dostał spota. No nie wiem.
Tu są małe krzaczki, więc trzeba wyjątkowo uważać. No i mówię, nie wiadomo, kiedy się stanie ta katano katastrofa. No i chłop może mi wyjechać na mordę równie dobrze. Może wjechać do dołu, więc okej. Jest Pershing, który chciał mnie szczyścić ewidentnie. Taki miał plan, taki miał zamysł, ale mu nie wyszło, więc mówię, ten Hellcat zrobił duży błąd z racji tego, że niecierpliwy był. To też było ryzykowne, co teraz zrobiłem, powinienem bardziej zawinąć, bardziej do końca przydusić, ale no wiecie, mogę to mogę. Nikt mi nie broni. I 6 Black padł. Nie ma super Pershinga. Nie ma dużo czołgów, które jest w stanie mi jakkolwiek zagrozić, no to teraz ja po prostu lecę do dołu, o którym wam bardzo często wspominałem i to nie będzie chyba takie złe rozwiązanie. Dobra. AMX 285 metrów. Dużo. Ohoj, czyli tam za dużo czołgów nie może być. W każdym razie, tyle wiemy, bo zobaczcie, ile jest po drugiej. Jadę, jadę, jadę. Muszę to rozciągać. Dobra, tymi krzaczkami muszę się przydzierać. Jest ten AT7, jest A71. Oni powinni paść. Dobra, zarąbiście. Mówię wam, to może być bardzo fajna bitwa, to może być wyciąg właściwie, bo ta druga strona to ja nie wiem, jak ona wygląda, ale chyba nie za zdrowo. I zobaczcie, teraz sobie spotujemy tego oponenta. Czekamy, aż go nasi dorwą. Nie wiem, czy oni w ogóle mają bić. O kurde, nie no, nie doceniłem naszych ewidentnie. I teraz patrzcie, co się dzieje. Pyk. Pyk. Ja nawet nie odkładam klawisza. Po prostu cały czas strzelam. Dobra, teraz może odłożę, ale to na momencik. Tylko i wyłącznie, żeby trochę bardziej przymierzyć. A właśnie, w sumie mogę zobaczyć, czy tam Arty nie ma. Wątpię, żeby tam Arta była. Nie wydaje mi się, żeby tam cokolwiek takiego się znalazło. Dziwne to by było. Nie, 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 tu nie ma szans. Ogólnie bitwa znowu robi się close, bo druga strona nam po prostu pada. O, jest Arta, która przejechała, ja ją dorwę. Ej, gdzie jest? O kurde, znalazł się. Ty, ale ten gość, ten agent to jest fest mocny zawodnik. Ja się za Chiny Ludowe nie spodziewałem, <laughs> że on tam będzie ukryty stał. Patrzcie. Widzieliście chłopa?
Tajnos Agentos się znalazł. Nie wiem. Trochę fenomen. Dobra, co my możemy zrobić? Widzimy, że główna siła, ta fala, która jedzie, mamy dwie opcje tak naprawdę. Jeżeli się przeleją, to najlepiej było jechać na lewo, ale z drugiej strony sobie zdaję sprawę, że byłoby to dziwne z ich strony, że gdyby pojechali YOLO. To nie ma sensu. Więc postaram się pojechać na górkę i spotnąć czołgi, które będą na tej górce. Poza tym mam artę, więc raczej ta fala, czy ten YOLO push nie dojedzie do mnie. Okej. 704 mi dało. No to niestety jedna peska, dobrze, że przebiłem chociaż jedną. To było ryzykowne z mojej strony, że tak stanąłem oczywiście, ale wiecie, to już raczej chill. Raczej chillaucik jest. Ja jak dojadę do tej górki, też będę w całkiem dobrej sytuacji. Jednak kompletnie inaczej będzie się na to spoglądało. Ta 704 mam wrażenie, że strzeliła. A ja teraz będę ją praktycznie na permie w sensie spotował ciągle, więc nie będzie w stanie tak naprawdę uciec. O właśnie, o tym mówię. Teraz życzę powodzenia. Bo i ten T54 będzie spotowany, i ta 704, jeżeli będzie chciała się wychylić, uciec, cokolwiek zrobić. No, było to ryzykowne, ale wiecie, cała ta gra opiera się na ryzyku. W ogóle nie rozumiem, dlaczego nasi to kapują. To bez sensu jest. Dobra, nie padnę. 7 koła łączonego. Wydaje mi się, że w zupełności powinno wystarczyć na trzecią moę. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie. Zobaczymy, jaki będzie rezultat, ale wydaje mi się, że spokojnie powinno to wystarczyć. Nie jest to czołg na tyle trudny, żeby nie wpadły te trzy marki dokładnie, tak jak mi się wydawało. Ogólnie gra lightami jest bardzo fajną rzeczą. Tak naprawdę ja się nauczyłem całej tej mechaniki, całej gry. Powoli zdobywałem właśnie te umiejętności właśnie na lightach. Oczywiście nie polecam wszystkim, bo nie każdy odnajduje się na nich, nie każdy się na nich dobrze czuje, niektórzy wolą ciężkie, niektórzy wolą niszczyciele. To zależy tylko i wyłącznie od nas. Od was. 6K spota, 1000 damage'a, wynik ostateczny. Ja tam zobaczę, tam jeszcze z Renegade'a wcześniej był film właśnie zmarkowany też. 95,5%, więc bardzo dużo, 1300 średniego damage'a, 4200 asysty, więc no bitwy mi się dały, nie oszukujmy się. Tak wyglądają te trzy moe. Zestawy były takie, optyka, cichy układ Venta, a w drugim stricte pod damage stabilizator zamiast cichego układu. Jeżeli wam się materiał podobał, zostawcie łapkę, zasubskrybujcie kanał. Trzymajcie się, siema!